M V P dostałeś chyba.
Tak, tak, to kojarzę. Bo tam była taka stronka, można było sobie oglądać.
No, no.
No pierwszy skład na moje. No i ktoś z przodu.
Ich. Każdy się jakby się bał, kurwa.
Tak, tak. Ale go też drasnął. Ile jest? Bo skończyłem.
A ten, wiesz, kogo mi przypomina? Z trzynastką tu? Ten co biegnie?
Cycu.
Tego yy, z południa, co z nami grał czasem w obronie.
Strzelania, wiesz, jestem od tyle roboty.
O, naprawdę?
A co ty, przestałeś nagrywać?
Aż tak źle było, że go zmienili?
Co?
Wcisnąłeś coś?
Nie.
Bo nie nagrywałeś.
Ta.
No. Teraz włączyłem nagrywanie.
Ta.
No bez kitu, no włączyłem teraz nagrywanie.
No nie.
Bo by było po nas, bo by było po nas.
Bo co by było? No.
Nie było dzisiaj wojny i Markiewicza.
A,
Nazwiska im zmieniono jak na piłkarzy, <laughs> żeby ich zmotywować.
co to jakie mojej siostry łapie? Czekaj. No to widzicie, to ja
On nie wiedział, tylko go poprosił, zadzwonił do niego, czy go zastąpi.
Dobrze, no spół.
Nie wiem, co on ma.
Spół, no chyba tak dobrze robi to Kowala.
Znaczy jak te, jak te, jak...
Wiem, że nie tam lata, jak spojrzę w niebo, to jest Mario na środku, a no, to teraz popatrzę ode mnie mój kolega Bartek na Warszawę. Ale też się trochę popierdoliło. Mamona i mamona, na razie jest tak.
To Lucek, to Lucek będzie. No, no
Nie.
Co?
dobrze, no bardzo.
Dobra,
To ja nagram.
A ja
Nie chce mi się. Ta noga mnie tak jebie, że...
Ale no minimalnie.
F C Barcelona. Daj sobie spokój, to nie
No właśnie widzę, że lepszy poziom niż u nas.
Nagrywasz?
Tak. Masz nagrać.
Ale jest powrót, co?
Ktoś to zostawił, bo poszedł na mecz i wiesz. Ktoś z nich, ale...
Ja planuję właśnie sobie kupić te Easy.
Tak?
Przy przyjdziesz do Pitbulla na zakupy, mam czterdzieści procent zniżki pracowniczej.
Tak? A co tam jest?
Wszystko, co byś chciał.
Bluzy?
Ciuchy.
Bluzy, koszulki.
Tak.
Jakie tam ceny są?
Bluzy chyba koszulkę.